Miał tu swoje zainteresowania, ja tu jadę cały czas właśnie po ten beat. Powiem ci właśnie, to jest właśnie mój wizerunek, ja tu kurczę mam swój właśnie dobra ci szacunek, właśnie tak, właśnie brat, braci się nie traci, właśnie oni ci właśnie w biedzie kurczę pomogą, właśnie tak, możesz na nich właśnie braci liczyć, nie na znajomych, bo znajomi cię oleją, właśnie brat, tak, właśnie bracia będą przy tobie, właśnie tak, tak, właśnie to jest mój wizerunek, do braci mam właśnie swój bracio szacunek, bo braci się szanuje, mam tyle do powiedzenia, właśnie tak, braci, braci się szanuje, bo oni zawsze ci r- pomocną rękę wyciągną, tak, właśnie brat, tak jest, pamiętam to, ja też byłem w potrzebie, poszedłem właśnie do brata, brat mi wyciągnął właśnie pomocną rękę, dzisiaj jestem mu wdzięczny, bo jestem tutaj, właśnie tutaj, właśnie to, to robię, to co robię właśnie zawdzięczam jemu właśnie w swojej historii. Miałem właśnie paru znajomych właśnie, którzy się ze mnie śmiali, a dzisiaj są fanami właśnie co jest grane. Oni właśnie byli właśnie najlepszymi ziomkami, ale mnie właśnie zdradzili, tak, właśnie tak. Tak to jest grane, bo ta historia gdzieś się może kończy nad ranem, ale ja tu nawijam, ja tu nawijam szczerze, ja sam to nie wierzę, co ja tu dzisiaj robię. Robię to, co kocham, spełniam swoje marzenia, jadę cały czas właśnie drogą do zapomnienia. Ta droga mnie prowadzi, chcę być cały czas przy niej, bo właśnie wiem, że to jest mój autorytet. Jadę cały czas, jadę cały czas po ten beat, może powiesz, że to, że to jest mój kwit, właśnie tak, brat, właśnie tak, trzymaj się ciepło, tyle mam do powiedzenia, właśnie elo, brat.